Jak czytać etykiety energetyczne, by na tym skorzystać? Urządzenia różnią się klasą energetyczną. Od tych najmniej wydajnych po najbardziej efektywne. Słowem, im wyższa klasa energetyczna, tym mniej zużytej energii. Kupując, zwróć uwagę na tę ikonkę. Dzięki niej obliczysz, ile będzie Cię kosztować roczne zużycie energii. Wystarczy pomnożyć tę liczbę przez stawkę za prąd obowiązującą u Twojego sprzedawcy. Każde urządzenie ma swoją specyfikę. Kupując lodówkę, pamiętaj, by porównywać urządzenia o podobnej pojemności. Powiedzą Ci o niej te ikonki. Pierwsza informuje o pojemności komór do przechowywania żywności schłodzonej, a druga mrożonej. A ta powie Ci o poziomie hałasu wydawanego przez urządzenie. Przy zakupie lodówki pamiętaj, by wybrać tę o najwyższej klasie energetycznej, bo jest efektywniejsza nawet o 50% i pomoże Ci obniżyć rachunek za energię. Kupując pralkę, koniecznie sprawdź roczne zużycie wody, a także klasę i efektywność wirowania. Dodatkowo na etykiecie znajdziesz informację o tym, ile kilogramów prania zmieści się w pralce, co pozwoli Ci wybrać urządzenie odpowiednie do Twoich potrzeb. Te ikony powiedzą Ci o poziomie emisji hałasu podczas prania i podczas wirowania. Obecnie na rynku AGD zmywarki, podobnie jak pralki, występują w klasach energetycznych od A do A z 3 plusami. Kupując zmywarkę, koniecznie zwróć uwagę na roczne zużycie wody, a także efektywność suszenia. Im wyższa klasa, tym mniej zużytej energii elektrycznej. Z etykiety dowiesz się też, ile kompletów naczyń pomieści zmywarka i czy będzie głośna. Przy zakupie telewizora, oprócz zużycia energii w trybie pracy, istotna dla Twojego portfela może być informacja o dostępności funkcji wyłączania, tak by odbiornik nie czerpał energii w trybie czuwania. A ta ikonka powie Ci o wielkości ekranu. Porównując efektywność energetyczną odbiorników, porównuj te o tej samej lub zbliżonej przekątnej. Teraz już wiesz, jak czytać etykiety. Dzięki temu wybierzesz urządzenia naprawdę dopasowane do Twoich potrzeb i portfela. Więcej informacji znajdziesz na www.zmniejszrachunek.pl.